Cześć, nazywam się Rafał Kudelski. Na co dzień pracuję w Akademii Górniczo-Hutniczej. Tam zajmuję się obróbką, skrawaniem oraz programowaniem obrabiarek sterowanych numerycznie. Zapraszam Cię do wzięcia udziału w szkoleniu online, na którym poznasz, jak programować obrabiarki sterowane numerycznie z wykorzystaniem programowania ręcznego na przykładzie G-kodu, programowania warsztatowego na przykładzie systemu sterowania Heidenhain, a także zaawansowanego programowania obrabiarek z wykorzystaniem programu kamowskiego VisualCAM. Szkolenie to jest skierowane dla wszystkich osób, które chcą zaznajomić się z techniką programowania obrabiarek sterowanych numerycznie, operatorów obrabiarek konwencjonalnych, a także może zostać wykorzystane w szkołach średnich. Po zakończonym szkoleniu online istnieje możliwość otrzymania certyfikatu potwierdzającego umiejętność programowania obrabiarek sterowanych numerycznie. Gorąco zachęcam do wzięcia udziału w szkoleniu.